Szanowni Państwo, witam bardzo serdecznie. Dzisiaj święto na giełdzie. Święto, nowa spółka, 24. debiut w roku 2014, 467. spółka notowana na rynku regulowanym. Spółka szczególna, spółka, która myślę jest w pewnym sensie historią polskiego rynku kapitałowego, która funkcjonuje na tym rynku od już drugą dekadę, dobrze zaawansowaną drugą dekadę. I jest jeszcze jeden powód szczególny, Enterprise Investors, fundusz, który jest stałym dostarczycielem, stałym klientem, tak jak ustaliliśmy to dzisiaj, rynku polskiego rynku kapitałowego i naszej giełdy. Jest to powód do szczególnej radości, ten debiut dzisiaj. To nie była łatwa transakcja, ale tym bardziej cieszymy się z tego, że jesteśmy tutaj dzisiaj i możemy ten moment podsumować. Pozwólcie Państwo, że w takim razie przywitam na parkiecie warszawskiej giełdy pana Marka Rybieca, prezesa zarządu, członków zarządu, pana Bartosza Józefiaka, Łukasza Kędziora, Dariusza Prończuka i Wojciecha Małka z Enterprise Investors. I przedstawicieli doradców Piotr Wiła, Bank Zachodni WBK, Maciej Jacenko, Banco Espirito Santo i Bartek Kędzia, Dom Maklerski mBanku. Serdecznie witamy na giełdzie. Zapraszam pana prezesa o przedstawienie spółki i powiedzenie kilku słów. Panie prezesie.
Dziękuję bardzo.
Szanowny Panie Prezesie, Szanowni Państwo, witam Was bardzo serdecznie na dzisiejszym spotkaniu w imieniu zarządu spółki Skarbiec Holding S.A. Jest to dla nas, jak się Państwo domyślacie, dzień szczególny. Po 17 latach funkcjonowania na polskim rynku kapitałowym, więc prawie pełnoletność, to co Pan Prezes mówił, i po wielu miesiącach intensywnych przygotowań stajemy się dzisiaj spółką publiczną i dołączamy do grona prestiżowych spółek notowanych na najlepszej giełdzie papierów wartościowych w Warszawie. Kilka informacji o naszej spółce. Skarbiec Holding jest właścicielem jednego z największych i najprężniej rozwijających się towarzystw funduszy inwestycyjnych w Polsce, czyli Skarbiec TFI S.A. Skarbiec TFI powstało w 1997 roku z kilkoma funduszami. To były dosłownie 3 fundusze. Przez te wszystkie lata byliśmy liderem w tworzeniu nowych funduszy, w tworzeniu innowacyjnych rozwiązań. Przez cały czas tworzyliśmy rynek polskich funduszy inwestycyjnych, wyznaczając wielokrotnie trendy funkcjonowania tego rynku. Dzisiaj, proszę Państwa, Skarbiec TFI jest piątym największym TFI na polskim rynku, patrząc na aktywa łącznie, i znajdujemy się w dziesiątce największych TFI z punktu widzenia aktywów finansowych. Szczególnie istotny jest ten drugi element, dlatego że Skarbiec TFI jest TFI niezależnym, czyli za nami nie stoi żadna grupa bankowa czy też grupa ubezpieczeniowa. W związku z czym pozycja wypracowana przez nas to jest pozycja wypracowana przez jakość, którą stosujemy na co dzień. Warto to również podkreślić, dlatego że w dziesiątce najlepszych TFI w Polsce są głównie TFI właśnie z grup bankowych czy z grup ubezpieczeniowych. Nasza oferta to dzisiaj nie tylko 46 funduszy czy też subfunduszy, ale to są produkty emerytalne, produkty oszczędnościowe, jak również usługi asset management. Funkcjonujemy, współpracujemy z naszymi partnerami, z dystrybutorami i na dzień dzisiejszy mamy najszerszą sieć dystrybucji na polskim rynku wśród TFI niezależnych. To, co chciałbym podkreślić, to to, że nasza spółka to także profesjonalny zespół osób, które mają bardzo duże i długie doświadczenie na polskim rynku kapitałowym. Te kwestie czy te atuty spowodowały o sukcesie naszej oferty, sukcesie, który w filarach naszego biznesu, którzy docenili inwestorzy. Chciałbym w kilku słowach podsumować nasze IPO, bo to było kilka miesięcy ciężkiej pracy. Hasło kampanii, która promowała nasze IPO, brzmiało: otwieramy Skarbiec, stabilne źródło zysków. Chcieliśmy pokazać, że spółka, która od kilkunastu lat z dużym sukcesem funkcjonuje na polskim rynku funduszy inwestycyjnych, jest teraz dostępna dla szerszego grona inwestorów. I to nie tylko jako asset manager, ale jako bardzo dobra inwestycja.
Większość spotkań podczas naszego IPO przeprowadziliśmy z inwestorami finansowymi, rozumianymi jako OFE czy też TFI. Wielu z nich zostało naszymi akcjonariuszami i myślę, że tutaj tkwi sukces tego IPO, dlatego że to była tak naprawdę inwestycja w spółkę konkurencyjną. Więc z jednej strony mamy potwierdzenie, że zarządzający tymi funduszami wierzą we wzrost rynku, tak samo jak my, a z drugiej strony widzimy, że zarządzający docenili model, unikalny model biznesowy, który funkcjonuje w Skarbiec TFI oraz w grupie Skarbiec. Dużym zaufaniem obdarzyło nas również duże grono inwestorów indywidualnych, za które bardzo dziękujemy. Jako zarząd traktujemy to zaufanie jako silne zobowiązanie do dużego wzrostu, stosując najlepsze standardy polskiego rynku kapitałowego. Wszystkich inwestorów, zarówno instytucjonalnych, jak i detalicznych, bardzo serdecznie witamy w naszym akcjonariacie. Chciałbym z całą odpowiedzialnością, jako prezes zarządu, ale w imieniu całego zarządu zadeklarować, że jako zarząd oraz jako zespół pracowników będziemy pracować bardzo ciężko na to, żeby to zaufanie okazało się dobrą inwestycją dla państwa i żebyśmy budowali wartość firmy w średnim i długim terminie. Chciałbym również podziękować osobom, bez których dzisiaj tutaj byśmy się nie znaleźli. To jest dla nas bardzo ważny dzień. Ten dzień jest zdecydowanie szczególny dla całej spółki Skarbiec i gdyby nie zaangażowanie wielu osób oraz instytucji, dzisiaj byśmy się tutaj nie spotkali. Przede wszystkim chciałbym podziękować członkom naszej Rady Nadzorczej pod przewodnictwem pana Darka Pronczuka, dyrektora, partnera zarządzającego Enterprise Investors oraz członków Rady Nadzorczej, których widzę na sali, pana Piotra Stępniaka, Bogusława Grabowskiego, za wspieranie przez wiele lat, za silne wspieranie rozwoju naszej spółki. Chciałbym bardzo podziękować oferującemu, globalnemu koordynatorowi oferty i współprowadzącemu Księgę Popytu, osobom z domu, czy przedstawicielom domu maklerskiego BZWBK za sprawne przygotowanie i przeprowadzenie oferty publicznej. Dziękuję. Podziękowania chciałbym skierować również do członków konsorcjum będących globalnymi koordynatorami oferty i współprowadzącymi Księgę Popytu. Jest to Dom Maklerski mBanku oraz Banco Espírito Santo de Investimento, oddział w Polsce, jak również do pozostałych domów inwestycyjnych, domów maklerskich, które brały udział w zapisach dla inwestorów detalicznych. Panie prezesie, dziękuję.
Bardzo istotną rolę w procesie naszego IPO odegrała oczywiście również kancelaria Gessel Kozielowski, która odpowiadała za stronę prawną, jak również firma Ernst & Young Audit Polska, która pełniła rolę niezależnego biegłego rewidenta spółki. Kluczową rolę i duży wkład pracy w obszarze doradztwa finansowego, ale również przygotowania spółki do spotkań z inwestorami oraz promocji oferty pełniła spółka CC Group i wszystkim Państwu chciałbym w imieniu całego zarządu bardzo serdecznie podziękować za zaangażowanie i pomoc w przeprowadzeniu naszej oferty. Chciałbym również bardzo podziękować naszym partnerom, dystrybutorom oraz osobom, które dzisiaj dołączyły do nas. Jesteście Państwo osobami czy też instytucjami, które zaufały nam już dawno temu i nie byłoby nas tutaj dzisiaj, nie byłoby tego sukcesu, gdyby nie współpraca, nasza współpraca i myślę, że rosnące aktywa pod zarządzaniem Skarbiec TFI czy w grupie Skarbiec pokazują, że jest to współpraca owocna i oczywiście proszę o więcej i obiecuję, że dołożymy wszelkich starań, żeby mieli Państwo najlepsze produkty i bardzo wysokiej jakości wsparcie. Bardzo dziękuję. Na zakończenie z mojej strony ostatnie podziękowania, ale też dla mnie najważniejsze. Bardzo dziękuję wszystkim pracownikom spółki Skarbiec, Skarbiec Holding, Skarbiec TFI, dla których ostatnie miesiące były okresem bardzo intensywnej pracy. Szczególne podziękowania kieruję do Bartka Józefiaka, członka zarządu, oraz pani mecenas Małgosi Koszulskiej. Wierzę, że wszyscy moi współpracownicy podzielają moje zdanie, że warto było tak ciężko pracować, żeby dzisiaj znaleźć się tutaj razem z Państwem. Prywatnie pozwólcie Państwo, że ten dzień zadedykuję mojej mamie, która nauczyła mnie, żeby realizując swoje cele oraz marzenia, szanować ludzi, z którymi się te cele osiąga. Bardzo dziękuję, że jesteście Państwo dziś z nami i życzę owocnego, miłego dnia. Dziękuję.
Jeżeli mogę pana Darka Tończuka poprosić o podsumowanie tych ostatnich kilku intensywnych tygodni. Chyba nie tylko tygodni.
Dziękuję bardzo, panie prezesie, szanowni państwo. Ja tu występuję w takiej dwoistej roli. Jestem partnerem zarządzającym Enterprise Investors, ale też, jak był łaskaw pan prezes Rybiec powiedzieć, jestem też przewodniczącym Rady Nadzorczej.
I tak, to co chciałem powiedzieć, chciałem na takie dwie części podzielić. I jako osoba, która jest przedstawicielem głównego właściciela, ponad 70% właściciela, chciałbym powiedzieć, udało się, rynek był bardzo trudny, ale udało się nam przeprowadzić to IPO. Cena jest w tej chwili zasłonięta, nie widzę, jak to tam wygląda. No ale jest chyba dobrze, tak? Myśmy zawsze sobie stawiali za cel, żeby nasze IPO, które robimy w Warszawie, tak z 5% były notowane na pierwszej sesji, bo to pokazuje, że to jest dobra transakcja i dla sprzedających, i dla kupujących. Ja się bardzo cieszę, że <clears throat> kilkanaście czołowych polskich instytucji finansowych podzieliło nasze zdanie co do tego, że to jest dobry biznes, dobry model biznesowy i takich spółek osobiście, wydaje mi się, brakuje w Warszawie z sektora finansowego notowanego na giełdzie, więc cieszę się bardzo, że się udało to zrobić. A dla nas jeszcze szczególny powód dla Enterprise Investors do radości jest to, że jest to 30. spółka, wprawdzie w Warszawie 29, bo jedno IPO zrobiliśmy w Nowym Jorku, ale jeżeli chodzi o ilość IPO, no to jest 30. spółka, więc to jest szczególny powód do dumy i do radości. Też chciałbym bardzo podziękować wszystkim, którzy pracowali przy tej transakcji wiele, wiele, wiele miesięcy. No, dla nas to można powiedzieć jest jakaś tam rutyna, to może złe słowo, ale wiemy, na czym to polega. W zespole, w zarządzie Skarbca pan Bartek też, ponieważ pochodzi ze spółki publicznej, wie, jak to jest, natomiast dla zdecydowanej większości zarządu i dla pracowników spółki, no to jest nowa rzecz i z reguły się nie docenia tej pracy wielomiesięcznej, którą trzeba przeprowadzić. No to tyle w imieniu Enterprise Investors. Jako przewodniczący Rady Nadzorczej chciałem powiedzieć tylko jedno, że to był bardzo intensywny czas pracy. No chciałem tutaj tylko pocieszyć zarząd i pracowników, że tak prawdę powiedziawszy, to nowe życie się zaczyna w tej chwili, tak? I teraz będziecie Państwo wystawieni na codzienny sprawdzian tego, co robicie. Oczywiście ceną codzienną za bardzo się nie ma co przejmować, ale jest to jakiś wskaźnik tego, jak inwestorzy i akcjonariusze oceniają waszą pracę. No i tylko trzeba zaskakiwać pozytywnie, a nie negatywnie tym, co spółka będzie robiła, ale to jest początek ciężkiej, długiej drogi bycia spółką publiczną. Dziękuję bardzo.
Święto dla giełdy to zawsze jest taki dzień, który zostaje w historii. Ja bardzo się cieszę, że to akurat Skarbiec, bo to faktycznie 17 lat, 17 lat historii polskiego rynku kapitałowego. Panie prezesie, pyk.